Wielka Ucieczka to gra edukacyjna na terenie wystawy Golgota Wschodu. Jest to gra w klimacie escape room, w której uczestnicy wcielają się w rolę zesłańców. Zesłańców, którzy opuścili swoje domy, udali się na Syberię i potem trafiają do obozu, po czym muszą podjąć próbę ucieczki. Gra polega na tym, że wykonujemy szereg zadań. W trakcie tych zadań staramy się oszukać strażnika, wykonać zadania tak, aby uzyskać ekwipunek, który jest nam niezbędny do wycieczki. Zadania sprawdzają naszą kreatywność, spostrzegawczość, wiedzę, także spryt, ponieważ musimy wykonać tutaj szereg różnych zadań, które polegają między innymi na odkryciu ukrytych obiektów, na wykonaniu serii zadań pamięciowych, a także odpowiedzi na quizy. Zarówno zapraszamy dzieci od pierwszej klasy, jak i wzwyż, a także dorosłych.